Merry Christmas! Hello! Jeszcze raz, słuchajcie, dzisiaj widzimy się ponownie, chociaż będziecie mieć ten odcinek jutro. Będziecie mieć ten odcinek jutro, dlatego że pojawi się on dopiero jutro na kanale, a my go nagrywamy dzień wcześniej. No, bo musimy jutro załatwić kilka spraw i nie mielibyśmy po prostu jak tego nagrać, dlatego...
A wolimy nagrać odcinek dzisiaj, niż nie nagrać go wcale jutro. Dzisiaj otwieramy kalendarze na jutro. Siódemka to jest prezent. Co to będzie? Co to będzie? Siódemka to jest Kinder Mini.
Ue, to już było.
Łeje.
Tu jest siódemka. No, kopytko. Takie. A kucyk jest taki. Proszę. Sky Horse ma tutaj na wierzchu tą siódemkę. Zobaczymy. Wy pierwsi zobaczycie. Ja jeszcze nie wiem.
Podejrzewam, że wstążeczki.
A tak na czuja to zgadłeś chyba. O!
Ej, ta jest na choinkę fajna.
No, super.
Na szczyt.
No, ta może być na choinkę. I piesek, piesek. Już się oczywiście nie może doczekać. To jest siódemeczka. O, proszę.
<laughs> Ona już pokazuje.
Ona... Mhm. Pani trzyma! Pani trzyma pieska!
Brawo!
Musimy się nauczyć nowych sztuczek, bo zaraz nam sztuczek zabraknie. Nie będziemy mieć sztuczek, sztuczek.
Ale oprócz naszych kalendarzy przyszły dzisiaj dla nas paczki.
Okej. Przyszły prezenty. I już się nie mogę doczekać.
Klasycznie na czarno.
Otwieramy.
Piesia chce rozerwać ten bal. O.
Wow. To jest to, co chciałam kupić. Uuu.
Tak, coś mi to przypomina. Co my tu mamy? Jest... Wygląda trochę jak granat. Wow! Ale mam refleks. To jest Magic Brush Hoof Care. Olej.
Jest jeszcze jeden prezent w ogóle, którego nikt się nie spodziewa. Prezent dla naszego koniowozu. Specjalny olej samochodowy, taki silnikowy, który podobno ma jakąś substancję, która zabezpiecza starsze silniki przed przeeksploatowaniem. <laughs>
Powtórzysz jeszcze raz wyeksploatowaniem?
Wyeksploatowaniem. A dlaczego miałam to powtórzyć?
Bo powiedziałeś za pierwszym razem tak pięknie, że chroni przed wyeksploatowaniem.
No więc mamy prezent dla koniowozu.
Dostanie pod choinkę czy już teraz?
Dostanie teraz. Słuchajcie, jesteśmy fanami ozdób choinkowych z motywem koni. Udało nam się zgarnąć takie super bombeczki. Znaczy o zawieszki bardziej, bo to bombka nie jest.
Ale chcielibyśmy po prostu w tym roku mieć większość bombek z motywami końskimi.
Więc jeżeli wiecie, gdzie można takie dostać, bo niekoniecznie w internecie, bo w internecie już patrzyłam i tam specjalnego nie znalazłam. Jak wiecie, gdzie można takie dostać, to jakieś tam sklepy typu, nie wiem, Teddy, Pepco, akurat w Pepco byliśmy, to <laughs> zapraszamy do napisania komentarza, gdzie takie coś można dostać. Tutaj mamy z Pepco jeszcze takie dwie sztuki. Też nam się mega spodobały.
Są dwa rodzaje.
I są dwa rodzaje właśnie. Mamy jeszcze takie. Także będą może i na choince, a może też gdzieś tutaj w domu powiesimy, zobaczymy. I mamy jeszcze ze poprzedniego roku chyba mamy też jakieś koniki. No będzie mega dużo koni na tej choince w tym roku.
Ale koni nigdy mało, więc jeśli znacie jakieś sklepy, gdzie pojawiły się ostatnio...
No. Takie ozdoby właśnie, może bombki albo jakieś takie przywieszki, cokolwiek właśnie, co by miało być.
Może być koń na biegunach, może być ktoś na koniu, ważne, żeby był koń.
O. To żeby...
Albo jednorożec.
O, jednorożec właśnie, bo ja uwielbiam jednorożce, więc po prostu jak gdzieś będziecie coś wiedzieć, zapraszamy do komentowania. I widzimy się w stajni. Pa!